Nauczyłam się przyjaźni, moja droga przyjaciółko. Pocieszałam, gdy było ci smutno, a muzyka wtedy przyspieszała bicie twojego serca. Nie wiedziałam, kiedy dorosłam. Tak już piętnaście lat, a wiedziałam, że gdy miałam dziesięć lat, ty mnie uratowałaś. Mówisz, że jestem za mała, by twe problemy zrozumieć i że nie mam pojęcia, co to miłość. Może i tak, ale znam znaczenie słowa przyjaźń. Dzięki tobie tego dowiedziałam się, gdy ty jedna w wieku dziesięciu lat uratowałaś mnie. Wiem, że kochasz muzykę, tę kobietę w wizji. Przez te pięć lat wiele mnie ominęło, ale zyskałam również przyjaciółkę. Ciebie to mój bezcenny skarb. Nazywa się przyjaźń. To mi pasuje. Wiem, uratowałaś mnie, gdy ktoś zły odebrał mi życie. Mówiłaś, Faniu, jak będziesz starsza, to zmądrzejesz. Niestety tak się nie stało. Cały czas byłam zapatrzona w siebie i nie dostrzegałam innych. To cała ja Fociak. Przez cały ten czas, gdy potrzebowałaś mojej pomocy, jestem po prostu Fociakiem. Jestem po prostu Fociakiem. Próbowałaś uratować mnie we dwie, będzie nam lepiej. Mam nadzieję, że pomożesz mi jeszcze nie raz. Nie mam żadnych planów i marzeń, nie to co ty, by pisarką i muzykiem być. Chciałabym na zawsze mieć te dziewięć lat, wtedy bym żyła, tak jak te trzynaście lat, by nie stała ci się krzywda. Boję się, gdy dręczą mnie koszmary w nocy, przytulam przyjaciółkę. Życie jest niesprawiedliwe dla Fociaka i anioła biednego. Nie każdy ma życie usłane różami, przyjaźń jest nagrodą. <clears throat> Wiem, uratowałaś mnie, gdy ktoś zły odebrał mi życie. Mówiłaś, Faniu, jak będziesz starsza, to zmądrzejesz. Niestety tak się nie stało. Cały czas byłam zapatrzona w siebie i nie dostrzegałam innych. To cała ja Fociak. Przez cały ten czas ty potrzebowałaś mojej pomocy. Jestem po prostu Fociakiem, jestem po prostu Fociakiem. Jestem po prostu Fociakiem, jestem po prostu Fociakiem. Jestem po prostu Fociakiem, jestem po prostu Fociakiem, jestem po prostu Fociakiem. Jestem po prostu Fociakiem, jestem po prostu Fociakiem.